Podczas swojej prezentacji w czasie konferencji I T and Bank e, mówił Pan o marketplace przyszłości.
Mhm.
Co Pan ma na myśli?
Mam na myśli unikalną przestrzeń dla klientów, stworzoną z myślą o zapewnieniu dla nich kompleksowej oferty różnych vendorów, nie tylko usług finansowych, ale również finansowych, połączeniu ich wartości dodanych z produktami finansowymi i w ten sposób możliwości kompleksowego zrealizowania przez tych klientów swoich potrzeb właśnie w tym miejscu stworzonym specjalnie dla nich przez bank.
Czyli marketplace to jest rodzaj takiego rynku, tak? Dobrze to rozumiem jako laik, na którym są zaprezentowane różnego rodzaju usługi czy produkty i klienci z tego mogą korzystać, a ten rynek marketplace stworzył bank.
Tak, tworzymy miejsce, w którym klient może sięgnąć po najlepsze ubezpieczenie, po najlepszy kredyt, po najlepszy plan na przykład inwestycyjny i znajduje to w tym właśnie jednym, jednym specjalnie do tego stworzonym miejscu.
Ale to miejsce może oferować tylko usługi związane z sektorem finansowym, czy coś jeszcze?
Tutaj tak naprawdę ogranicza nas wyobraźnia. Można sobie wyobrazić marketplace, który będzie agregował oferty biur nieruchomości, który będzie mógł zaserwować dla bardziej wymagającego klienta ofertę na przykład galerii dzieł sztuki, a zaprzęgnięte tam algorytmy do sztucznej inteligencji, do rozszerzonej rzeczywistości będą mogły tego klienta w bardzo łatwy sposób znawigować, dowiedzieć się więcej na temat produktów w takim zupełnie trybie online.
E, czy to rozwiązanie już gdzieś funkcjonuje?
Tak, przykładem może być Starling Bank, czyli w pełni cyfrowy challenger bank wywodzący się z Wielkiej Brytanii, ale planujący dalszą ekspansję na rynkach europejskich, co jest poniekąd związane z Brexitem. No i Starling Bank właśnie stworzył taki marketplace, który serwuje ofertę ubezpieczycieli, biur, biur maklerskich, pośredników kredytowych, wielu innych dostawców usług finansowych, uwalniając w ten sposób potencjał tkwiący w, w, w dostępie do tej oferty poprzez Open A P I. Bank działa od dwa tysiące czternastego roku, no i generuje ponadprzeciętne wyniki.
I to jest bank, który w zasadzie nie ma fizycznej siedziby, czy on e, tylko częściowo funkcjonuje w cyberprzestrzeni?
Z perspektywy klienta tak. Z perspektywy klienta jest, jest bankiem jakby w pełni, w pełni cyfrowym, dostępnym z, przede wszystkim z z, poprzez urządzenia mobilne.
W Unii Europejskiej zafundowaliśmy sobie P S D dwa, ale wiadomo, że na rynku brytyjskim ta otwarta bankowość jakby zaistniała wcześniej.
Mhm.
Czy może pan powiedzieć, jak to, jak wygląda otwarta bankowość w tej chwili w Wielkiej Brytanii?
No ten, myślę, przykład z Starling Banku pokazuje, że ta koncepcja open banking istotnie się sprawdza. Widzimy, widzimy tak naprawdę wysyp neobanków funkcjonującym na tym rynku, które są beneficjentem tego otwartego dostępu do, do A P I. Tworzy się szereg, tworzy się tak naprawdę ekosystem firm, które dokładają swoje, starają się dołożyć swoje wartości dodane do tego, co oferują dzisiaj banki, i banki bardzo chętnie otwierają się też na, na ich ofertę. Więc podsumowując, myślę, że ta idea bardzo dobrze się tam sprawdziła.
Banki tradycyjne otwierają się na te nowe, nowe podmioty, ale czy te banki tradycyjne też tracą rynek? W jakimś sensie?
No, banki jakby tradycyjne, widząc, co się dzieje, widząc konkurencję ze strony właśnie tych w, w pełni cyfrowych challenger banków, no widzą, że nie ma dla nich innej drogi, jak nie wyjście z kontrpropozycją, tak? Więc my to widzimy bardzo dobrze na przykładzie Bliskiego Wschodu, gdzie banki bardzo chętnie idą w stronę właśnie tej koncepcji marketplace, która w ich przypadku sprowadza się do tworzenia zupełnie nowych, w pełni cyfrowych ramion zorientowanych na konkretnej grupie klientów, tak? Przykładowo obierają za cel milenialsów albo małe i średnie przedsiębiorstwa i starają się wokół tego budować jakby cały ekosystem wartości dodanych.
A na polskim rynku czy widzi pan jakiś bank, który jest najbliżej tej koncepcji marketplace?
Myślę, że tak naprawdę dopiero ta możliwość się otwiera, a to właśnie za sprawą regulacji P S D dwa, która no, całkiem niedawno weszła. I, no i to pozwala twierdzić, że, że za chwilę, za chwilę ten, te marketplace'y mogą się pojawić.